Szanowni Państwo, wznawiam obrady trzynastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Kosakowo w dniu dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tutaj zgodnie z porządkiem obrad przechodzimy do podpunktu numer siedem, a dotyczy on uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W pierwszej kolejności bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji Finansów i Strategii Rozwoju, pana radnego Ryszarda Daraszewicza. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo za, za udzielenie głosu. Szanowni Państwo, Komisja w dniu osiemnastego listopada rozpatrywała projekt uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na przyszły rok i z uwagi na brak zgody członków komisji co do ustalonych w projekcie poszczególnych stawek podatku przewodniczący odstąpił od, pod, od poddania głosowaniu proponowanego projektu. Zgłoszono natomiast poprawki do tej uchwały. Panie Przewodniczący, czy teraz zgłosić te poprawki?
Tak, bardzo proszę.
Dobrze, czyli tak, poprawka numer jeden. Komisja wnioskuje o dokonanie poprawki uchwały w paragraf jeden punkt jeden podpunkt D w zakresie stawki podatku od gruntów niezabudowanych objętych obszarem rewitalizacji, o których mowa w ustawie z dnia dziewiątego października piętnastego roku o rewitalizacji i położonych na terenach, dla których miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje przeznaczenie pod zabudowę mieszkaniową, usługową albo zabudową o przeznaczeniu mieszanym, obejmującym wyłącznie te rodzaje zabudowy, jeżeli od dnia wejścia w życie tego planu w odniesieniu do tych gruntów upłynął okres czterech lat, a w tym czasie nie zakończono budowy zgodnie z przepisami prawa budowlanego, polegającej na zmianie podanej w projekcie kwoty na kwotę cztery trzydzieści dziewięć złotych od jednego metra kwadratowego powierzchni. Jednomyślnie poprawka została zaakceptowana przez komisję, którą teraz przedstawiam do głosowania.
Może tak, szanowny panie radny przewodniczący, zróbmy tak. Bardzo bym prosił o przytoczenie tych wszystkich, znaczy jednej poprawki tak naprawdę składającej się z paru elementów. Następnie moja propozycja, otworzymy dyskusję, żeby przedyskutować to i wtedy na końcu powrócimy do poprawki, nad którą będziemy głosować. Dobrze? Dobra, bardzo proszę, druga część.
Dziękuję. Druga poprawka. Komisja wnioskuje.
Mikrofon.
Poprawka numer dwa. Komisja wnioskuje o dokonanie poprawki uchwały w, pa w paragrafie pierwszym punkt dwa podpunkt B w zakresie budynków lub ich części związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub na ich, lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej polegającej na zmianie podanej w projekcie kwoty na kwotę trzydzieści trzy złote od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej.
Poprawka została przegłosowana przez komisję. I poprawka numer trzy. Komisja wnioskuje o dokonanie poprawki uchwały w paragraf jeden punkt dwa podpunkt C w zakresie budynków lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym polegającej na zmianie podanej w projekcie uchwały na kwotę piętnaście pięćdziesiąt złotych od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Poprawka została przez komisję zaakceptowana. Którą
Ja chciałbym, panie przewodniczący, tutaj sprecyzować i wyjaśnić, to nie była jakby trzecia poprawka, tylko to była jedna, jedna poprawka, nad którą głosowaliśmy jednogłośnie.
Tak, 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 zgadza się.
Znaczy, może nie jednogłośnie, jednocześnie.
Jednocześnie.
Dobrze, szanowni państwo, oficjalnie otwieram dyskusję. Kto z państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie?
Jeszcze może, jeszcze może tutaj był wniosek, również poprawka numer cztery, wniosek o poprawkę tutaj pana Krzysztofa Toruńczaka, który nie zgodził się z kwotą trzydziestu trzech złotych w związku z paragraf jeden punkt dwa punkt B w zakresie budynków lub części związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej.
Bardzo proszę.
Była tam podana inna kwota przez pana radnego Toruńczaka, czyli trzynaście, trzydzieści dwa złote pięćdziesiąt groszy, ale ta poprawka została odrzucona. Za było dwóch, przeciw czterech, wstrzymało się, wstrzymał się jeden radny.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni państwo, w tym miejscu otwieram dyskusję. Kto z państwa chciałby zabrać głos dotyczący wspomnianej uchwały? Jakże także poprawki. Bardzo proszę, mamy tutaj zgłoszenie pani wójt.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja bym chciała uzyskać e, informację, jeżeli chodzi o poprawki czy propozycje poprawek, e, zmian, właściwie zmian stawek podatku od nieruchomości na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. E, Poprosiłabym o uzasadnienie właśnie zmian tych stawek, tych trzech elementów. Dziękuję.
Pozostawienie, pozostawienie na, na pozostawienie stawek na, na stawkach z roku ubiegłego, w sensie bieżącego, dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Znaczy, przepraszam.
To było uzasadnienie komisji.
Momencik.
Dobrze. Szanowni Państwo, w uzasadnieniu kolejno może przedstawię, jakie były tu intencje radnych i nasze jako, jako komisji do, do przegłosowania. Może zacznę od poprawki dotyczącej tutaj z wprowadzeniem do, do części w zakresie budynków lub części związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej <clears throat> oraz do budynków mieszkalnych lub, lub ich części. Tutaj proponowana stawka trzydzieści trzy złote. W poprzednim roku tak, zatwierdzona przez na dwa tysiące dwudziesty czwarty była to stawka trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Proponowana w tym projekcie przedstawionym przez panią wójt było trzydzieści trzy sześćdziesiąt. Komisja wyszła z założenia, że jest to zbyt duży skok finansowy, dlatego stawka trzydzieści trzy złote byłaby jak najbardziej uzasadniona. Kolejna zmiana, już chwileczkę sobie tutaj otworzę.
E, poza... Chwileczkę, jeszcze momencik. To jest tak, cztery trzydzieści dziewięć jest dokonanie poprawki od gruntów niezabudowanych obszarem rewitalizacji cztery trzydzieści dziewięć złotego. Było to... Tak, to generalnie to nie, to tak, nie ma tego, nie ma takiego, nie ma takiego składnika i tutaj wnioskujemy, że to poddane dyskusji było obniżenie tej stawki, no jest po prostu takie nieuzasadnione, takie trochę bezsensowne, bo
Ale jaka była wcześniejsza stawka na dwa dwadzieścia cztery? trzydzieści dwa pięćdziesiąt.
cztery trzydzieści dziewięć było poprzednio.
cztery trzydzieści dziewięć.
Tak, a teraz, a, te, a, a teraz wniosek o, o poprawkę jest, żeby nie zmieniać, bo i tak nie ma to najmniejszego sensu.
Bo nie występują.
Nie występuje ten składnik typu rewitalizacja.
Dobrze. I trzeci składnik.
E, tak, i trze-, trzeci element to było, mm, już chwileczkę, trzydzieści trzy złote, mówiłem, piętnaście pięćdziesiąt.
Trzecia, trzeci element.
Tak, to zostało piętnaście pięćdziesiąt.
Tak, tak.
Ta sama.
piętnaście pięćdziesiąt, czyli pozostawienie na tym samym poziomie, to jest, to jest podobna sytuacja.
Dobrze, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
E, bardzo proszę Pani Wójt.
Jeżeli chodzi właśnie o te stawki, te dwie, które dotyczą, można powiedzieć, podmiotów czy działalności, które nie występują w naszej gminie, gminie Kosakowo, czyli w tabeli numer czwarty, który dotyczy rewitalizacji i numer siódmy, który dotyczy obrotu kwalifikowanego, to rzeczywiście nie występują tego rodzaju podmioty wykonujące właśnie taką działalność. Natomiast tak czy inaczej może się wydarzyć, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym takie podmioty się pojawią. W związku z tym dostrzegam pewnego rodzaju sprzeczność ze strony komisji, że z jednej strony w pozycji numer sześć obniża tą stawkę, natomiast tutaj w tych pozycjach proponuję, żeby podwyższyć, bo nie mamy pewności.
Nie, zachować na tym samym poziomie zostawić tegoroczny.
Pozostawić na tym samym poziomie.
Nie, nie, mówimy o propozycji mojej, mojej jako wójta.
A.
Moja propozycja była, jeżeli chodzi o pozycję numer czwartą, czyli rewitalizacja, zaproponowałem stawkę cztery trzydzieści, natomiast Państwo radni proponują cztery trzydzieści dziewięć. Jeżeli chodzi o pozycję numer siódmą, czyli obrót kwalifikowany, moja propozycja jest piętnaście złotych, natomiast po-, y, propozycja, e, Państwa radnych to jest piętnaście pięćdziesiąt. Tak jak mówię, może się wydarzyć, że tego rodzaju działalność pojawi się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, natomiast Państwo proponują stawkę maksymalną, więc jeżeli mamy...
Nie, nie, nie.
Nie, nie, panie wójt.
Znaczy, maksymalne
Jeszcze raz, nie.
Znaleźć piętnaście dziewięćdziesiąt dwa.
Aha, przepraszam, nie, nie, y, to znaczy przepraszam, nie maksymalną, tylko zdecydowanie wyższą niż moja, którą proponuję, więc, e, właśnie pytanie, jakie jest uzasadnienie, bo to, że dana działalność nie występuje, to może się wydarzyć, że ona będzie występowała, więc to jest jedno, e, pytanie.
Tak.
E, druga kwestia, jeżeli chodzi o pozycję numer sześć w tabeli, czyli działalność gospodarcza, Czy komisja analizowała skutki finansowe tego rodzaju propozycji, a jeżeli tak, to prosiłabym o przedstawienie informacji w tym zakresie.
Takie pytanie do komisji. Komisji.
Pytanie do komisji. Proszę.
Tak, pracownik urzędu przedstawił nam tutaj skutki finansowe, no i komisja je zaakceptowała.
A panie przewodniczący, jakie były to skutki finansowe? Czy może pan przytoczyć te skutki finansowe?
Około, nie, około stu, około, ta zmiana to była około stu tysięcy jakby było.
Znaczy, moment, szanowni Państwo, pozwólcie, pozwólcie, bo wprowadza nam się chaos.
Pozwólcie panu przewodniczącemu się odnieść.
O ile, o ile dobrze pamiętam, to około stu tysięcy chyba tutaj różnicy między, między tym proponowanym, a, a tutaj.
Mhm. Jasne. A w jakiej, w jakiej skali?
Roku, roku, roku. Ale dajcie odpowiedzieć panu dokładnie.
Przewodniczącemu.
Tak, to rozpatrywaliśmy w skali roku, czyli to było około stu tysięcy. No pani mówiła, że sto, ja już.
Bo miało być ogólnie
No.
Moment, momencik.
pełna podwyżka około dwieście coś tysięcy pani skarbnik nam przedstawiła, ale żeśmy obniżyli.
Szanowni Państwo, momencik.
Halo, halo.
Momencik, momencik. Mikrofony.
Może to...
Dziękuję. Dobra. Zgłosił się pan Piotr Tyszkiewicz. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Szanowni Radni. Trochę dopowiem to, co mówił przed chwilą Przewodniczący, bo dyskusja była dosyć, no, dosyć burzliwa, ale myślę merytoryczna tutaj nad tymi punktami. Chcieliśmy uniknąć tego odnośnie tych punktów określonych w punkcie czwartym, w którym tak rzeczywiście zaproponowaliśmy wyższą stawkę niż Pani Wójt i w punkcie, i w punkcie siódmym także zaproponowaliśmy wyższą, czyli pozostawienie na poziomie takim, jak było w tamtym roku. W tych dwóch rzeczywiście pozycjach takie podmioty w gminie nie, nie występują i takie podatki nie są płacone i chcieliśmy uniknąć tego, że pokazujemy, że coś obniżamy, a tak naprawdę nic nie obniżamy. To, to, to ta zmiana pani wójt nie, nie, nie wywołuje żadnych skutków finansowych. I teraz y, tworzymy taką iluzję, pokazując, że gdzieś obniżamy, a tylko w jednym miejscu podwyższamy. Nie, tu nikomu nic nie obniżamy w, w propozycji pani wójt, pozostawiamy na tamtym poziomie i żadnego podatnika to dzisiaj nie dotyczy. Pani wójt mówi, że może będzie dotyczyć. No być może, ale tych dwanaście innych jeszcze tutaj punktów to już dzisiaj dotyczy i tutaj żadnej zmiany nie ma. Więc jakby dziwi mnie trochę dbałość o to, co dzisiaj w gminie nie występuje i tutaj obniżanie tych podatków, kiedy dla podatników, którzy występują, tej dbałości już jakby nie ma. Chcieliśmy to pozostawić na, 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 na poziomie poprzednim. Jeśli tacy podatnicy będą występować, to się zajmiemy tym prawdopodobnie przy następnym posiedzeniu Rady. A jeśli chodzi o, o przedsiębiorców, stawka zaproponowana przez wójt, panią wójt jest o jeden procent mniejsza niż stawka maksymalna.
Naszym ukłonem i takim jakby motywowaliśmy to tym, że chcielibyśmy jednak tych przedsiębiorców zachęcić do tego, żeby prowadzili działalność u nas i nasza propozycja, czyli tak naprawdę dwa procent mniej niż stawka maksymalna, uznaliśmy, że te sto tysięcy czy tam sto, sto kilka to jest koszt, który jesteśmy w stanie podnieść po to, żeby tym naszym przedsiębiorcom no jakby trochę ulżyć w prowadzeniu działalności na terenie naszej gminy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu pani wójt.
Odnosząc się do wypowiedzi pana radnego Gryszkiewicza, który przekazał, że można w ciągu roku zmienić te podatki od nieruchomości. Niestety nie można ich zmienić w ciągu roku. Podejmujemy dzisiaj uchwałę na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i tych stawek nie można zmienić w ciągu roku. Proszę nie o zagłuszanie posiedzenia. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo.
E, więc te stawki podejmuje się tylko wyłącznie właśnie na dzisiejszej sesji i takie stawki będą obowiązywały w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, nie będzie można ich zmienić, więc to jest jedno sprostowanie. E, druga rzecz, jeżeli e, kierujemy się logiką pana radnego, że nie ma takich podmiotów, które podlegają opodatkowaniu w związku z rewitalizacją, czyli pozycja cztery i e, obrotem kwalifikowanym pozycja siedem, to żeby rzeczywiście nie mamić tutaj naszych mieszkańców, możemy zaproponować maksymalne stawki, czyli nie tak jak Państwo zaproponowali cztery trzydzieści dziewięć, a cztery pięćdziesiąt jeden. Natomiast jeżeli chodzi o pozycję numer siedem, nie piętnaście pięćdziesiąt, a piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa, czyli maksymalna stawka, która jest przewidywana na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bo zgodnie z logiką pana radnego te podmioty nie występują, więc dajmy maksymalne stawki. Natomiast od razu wracam do mojej uwagi, że jeżeli pojawią się tego rodzaju podmioty, to one będą musiały płacić tego rodzaju opłatę, bo nie oszukujmy się, one mogą się pojawić. Nikt nie wie, czy się pojawią, czy nie, ale potencjalnie mogą się pojawić.
Ba- bardzo proszę.
Pani wójt, tylko w trybie sprostowania, ja nie powiedziałem, że będziemy to w trakcie roku mogli zmienić. Ja powiedziałem przy następnym, następnym, to znaczy za rok, tak? Ja, nikt nie powiedział w ciągu roku, może pani to sprawdzić później odsłuchując, odsłuchując materiał. A pani powiedziała, że możemy to ustalić na maksymalnym poziomie. Oczywiście, że możemy. To była decyzja komisji, jednogłośna. Prosiłbym jakby to też jakby zważyć na to. A jeśli pani wójt chce złożyć to na, na poziomie maksymalnym, to nie ma tu problemu, żeby to w formie autopoprawki pani wójt zgłosiła. Dziękuję.
E, bardzo dziękuję. Kolejną osobą, która się zgłaszała, była pani radna Bożena Roszak. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo za udzielenie głosu i witam serdecznie. Pani, Panie Przewodniczący, Pani Wójt, ja tutaj również podzielam tą, to zdanie, że powinniśmy pozostawić na tych stawkach tegorocznych, a jeżeli taki podmiot, który będzie wchodził na chwilę obecną na dwa tysiące dwudziesty piąty na rynek, to on będzie widział, że ma taką stawkę, a nie inną, więc na ten rok, który będzie wchodził w działalność, będzie widział i będzie wiedział, jakie ma zobowiązania, więc tutaj takie mówienie, że powstanie jakiś podmiot, dobrze, bardzo chętnie niech powstanie i będzie świadomy i będzie wiedział od razu, jaką ma stawkę.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pani Wójt, bardzo proszę.
Kolejne, kolejne sprostowanie, Pani Radna. Rewitalizacja nie dotyczy podmiotu, tylko dotyczy obszaru rewitalizacji, więc nie dotyczy to tego, czy podmiot wchodzi na rynek, tylko dotyczy to obszaru, który podlega rewitalizacji.
Panie Przewodniczący, czy mogę do tego?
Pan Wocen, bardzo proszę.
Adwokat, Pani Wójt, ja tutaj mówię, bo Pani powiedziała w wcześniejszej wypowiedzi, że jeżeli wejdzie podmiot, ja tylko do tej wypowiedzi Pani wcześniejszej.
Bardzo dziękuję. Kolejną osobą, która się zgłaszała, był pan radny Marcin Buchna. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Pani Wójt, drodzy goście, no, dyskusja się toczy, tylko jest pytanie, co z tej dyskusji wyniknie, bo tak naprawdę dyskutujemy nad podmiotami, których nie ma. No to to jest dla mnie po prostu jakiś absurd. Dlatego bardziej bym tutaj polecał po prostu jakby tutaj Szanownej Radzie, żebyśmy skupili się po prostu na tych podatkach, które faktycznie jakby są i dotyczą naszych tutaj przedsiębiorców, tak, i, i, i tych osób, tych interesariuszy wszystkich, którzy po prostu je płacą. Ja wiem, że po prostu, że są y, trudne czasy, tak, że generalnie po prostu no, samorząd szuka pieniędzy i najprościej jest wydobyć je z kieszeni po prostu naszych podatników. Ale z drugiej strony też musimy się zastanowić, czy to jest dobra forma, tak? No bo ja tutaj bardziej skłaniałbym się z pytaniem do pani wójt. Czy my na dzień dzisiejszy zrobiliśmy jakąś ocenę, analizę, gdzie moglibyśmy po prostu stworzyć lepsze warunki jeszcze do prowadzenia działalności, przykładowo naszej tutaj y, y, gospodarczej, tak? I żebyśmy w ten czas mieli jakieś rozwiązanie, żeby większe wpływy były do tutaj naszego budżetu, a moglibyśmy tak naprawdę zastosować mniejsze te stawki, czy ewentualnie takie działania promocyjne czy rozpoznawcze były tutaj jeszcze przed tworzeniem po prostu jakby tego tutaj zarządzania, czy tej, tych, tych wartości po prostu finansowych, tak, czy były takie po prostu robione przez organ, tak, takie rozpoznawcze, bo ja powiem szczerze, przejdziemy zaraz do kolejnego tematu podatków transportowych, nie chciałbym się tu rozwodzić, ale wielokrotnie było to poruszane, że twórzmy warunki naszym przedsiębiorstwom takie, żeby ich zachęcać, a potem patrzeć po prostu na to, żeby te podatki, te pieniądze z tego rodzaju działalności po prostu wpływały większe. To jest jedna moje pytanie, czy takie analizy były robione? A kolejną rzeczą jest to, że nie wiem, czy tutaj jest pewna sprzeczność, proszę mnie wyprowadzić z błędu, a mianowicie już tutaj mamy paragraf jeden, punkt jeden a. Tutaj mamy tak to sformułowane, że określa się następujące stawki podatku od nieruchomości obowiązujące na terenie gminy Kosakowo od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób sklasyfikowania w ewidencji gruntów i budynków. I teraz moje pytanie, czy nie powinno tutaj pozostać zapis, że to dotyczy tylko i wyłącznie gruntów, ponieważ w punkcie drugim jest wyodrębnione są budynki. I co tutaj autor miał na myśli po prostu wpisując te budynki? W paragrafie jeden, punkt jeden. Ja rozumiem, ja przepraszam, bo ja tylko tutaj jeszcze do wypowiedzi, bo ja rozumiem, że tutaj chodziło tylko po prostu o podatki, do, które są związane z prowadzeniem działalności bez względu na sposób sklasyfikowania w ewidencji gruntów. Czyli ewidencja gruntów, niezależnie co tam po prostu przewiduje, no to ten podatek jest stały, tak? Zaś jeśli chodzi i budynków, to, to chciałbym po prostu o rozwinięcie, czego tak naprawdę jakby ta stawka dotyczy. Czyli tu jest napisane gruntów i budynków.
E, momencik, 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 dobrze.
Tak, prosiłbym o wyjaśnienie tej kwestii.
Bardzo proszę, pan mecenas.
Panie radny, szybkie i proste wyjaśnienie. Stawka podatkowa jest od gruntów, niezależnie od sklasyfikowania tego gruntu w ewidencji gruntów i budynków. Tak się nazywa ewidencja. Ewidencja gruntów i budynków. Czyli mówimy o podatku od gruntu, niezależnie od jego sklasyfikowania w tym, w tej ewidencji. To jest o nazwie własnej ewidencji.
Czyli mówimy o nazwie własnej. Gdyby to była nazwa własna określona, to w ten czas ta interpretacja jest prosta.
To taka jest, to tak odpowiadam.
Dziękuję. E, zgłaszała się pani wójt, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo Panie Radny za e, komentarz i pytania. E, jeżeli chodzi o dwie pierwsze kwestie, to rzeczywiście zgadzam się, że no można uznać to za zaskakujące, że większość poprawek komisji dotyczy stawek, które nie występują w naszej gminie, czyli dwie z trzech poprawek, stąd też e, również w ten sposób oceniam e, te propozycje. Natomiast e, jeżeli chodzi o analizy dotyczące e, zysków dla gminy, dochodów dla gminy, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, ale z drugiej strony tak naprawdę mm, tworzenie warunków e, jak najbardziej e, korzystnych dla przedsiębiorców, żeby taką działalność e, prowadzili u nas, to już taką, e, działa, takie działanie już e, podjęłam jako wójt. Państwo podejmowali uchwałę szóstego listopada dotyczącą karty mieszkańca gminy Kosakowo i właśnie ta karta będzie funkcjonowała również na zasadzie partnerstwa z przedsiębiorcami lokalnymi, czyli tymi, którzy działają właśnie w gminie Kosakowo. I biorąc to pod uwagę, <clears throat> będzie, e, będą zachęcani nasi przedsiębiorcy do przystąpienia właśnie do karty mieszkańca gminy Kosakowo. Jakby będzie to polegało na tym, że przedsiębiorcy, czy to jest gastronomia, czy innego rodzaju usługi, będą mogli zaproponować zniżki dla mieszkańców, a dzięki temu y, można przypuszczać, że obrót ze strony właśnie tutaj przedsiębiorców będzie wyższy, z tego względu, że będziemy zachęcali naszych mieszkańców, żeby korzystali y, z usług lokalnych podmiotów, więc myślę, że jest to jeden z rodzajów promocji naszych przedsiębiorców, co ma sprzyjać zwiększaniu ich dochodów.
Bardzo dziękuję. Kolejną osobą, która się zgłaszała, był pan radny Ryszard Taraszewicz. Bardzo proszę.
Dziękuję za głos. Ja mam takie pytanie odnośnie tutaj poprawki dotyczące terenu objęte rewitalizacją. Czy gmina prowadzi już jakieś działania w celu objęcia jakiegoś terenu właśnie tą rewitalizacją na przyszły rok? Z tego co ja wiem, to jest proces dość długotrwały, dlatego ta poprawka ma jak najbardziej sens. Ale proszę o pytanie, czy, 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 czy konkretnie są jakieś działania podejmowane w celu objęcia terenu rewitalizacją? Dziękuję.
Z mojej wiedzy wynika, że nie prowadzone są takie działania, ale oczywiście referat ochrony środowiska posiada najbardziej aktualne dane, które mogły się zmienić w ostatnim czasie. Natomiast w naszej gminie rzeczywiście przez ostatnie lata nie były takie podejmowane działania, żeby jakiekolwiek obszary obejmować rewitalizacją.
Dziękuję. Kolejną osobą, która się zgłaszała, był pan radny, radny Andrzej Śliwiński. Bardzo proszę.
Ja chciałbym do tej dyskusji nawiązać. Też ze swojej strony zgadzam się ze słowami swoich przedmówców, zarówno radny Piotr Gryszkiewicz czy radna Bożena Roszak. Przedstawili też to, o czym rozmawialiśmy na komisji, merytorycznie dyskutowaliśmy i tak naprawdę wspomniana pozycja numer cztery, pozycja numer siedem, komisja zaproponowała poprawki, co nie jest podnoszeniem, podnoszeniem stawki, tylko jest pozostawieniem stawki na poziomie w roku bieżącym, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pani wójt tutaj zaproponowała, co prawda w jednym przypadku dziewięć groszy, w drugim pięćdziesiąt groszy obniżki, jednak te zmiany, te poprawki, które proponuje komisja, w żaden sposób nie wpływają na budżet gminy Kosakowo w przyszłym roku, na projekt budżetu. Jeżeli takie środki z tych tytułów by się pojawiły, no to myślę z punktu widzenia tutaj gminy oczywiście in plus, bo będziemy mieli dodatkowe środki na realizację innych zadań. W kwestii zmiany tutaj, jeżeli chodzi o, o tą stawkę, obniżenie, tak naprawdę gdzieś prawie spotkanie się pośrodku z tym, co zaproponowała pani wójt, złoty dziesięć, poprawka dotyczy podwyżki na poziomie pięćdziesięciu groszy i pani skarbnik nam w czasie dyskusji na te bieżące nasze, no w dyskusji to co wynikało, jakieś propozycje, pani skarbnik nam odpowiadała, jaki jest przewidywany dodatkowy dochód do budżetu gminy i tam było dwieście coś tysięcy, ta propozycja na trzydzieści trzy złote to gdzieś sto, chyba sto dwadzieścia tysięcy, powiedzmy w tym przedziale gdzieś pewnie uszczupli nam wpływy do budżetu z, zgodnie z tym, co stawkę zaproponowała pani wójt. Ale tutaj, tutaj się skupiamy tak naprawdę na jednej grupie tej podmiotów, gdzie propozycja z komisji jest, aby obniżyć. Te dwa pozostałe punkty to tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie dotyczą w żadnym stopniu nikogo, tak? Ale też odnosząc się teraz do propozycji pani wójt, do tych stawek od, w pozostałych punktach i między innymi coś, co dotyczy chyba największej grupy osób, mieszkańców, to podatek od budynków lub ich części mieszkalnych. I tak naprawdę ze stawki obowiązującej obecnie złoty dziesięć, propozycja pani wójt na złoty piętnaście przy maksymalnej stawce złoty dziewiętnaście, czyli maksymalnie możemy podnieść o osiem procent około. Pani wójt zaproponowała około cztery i pół procent podwyżki tego podatku. I tutaj komisja jakby nie miała uwagi, też jakby te pozostałe stawki, które pani wójt zaproponowała, gdzie one są w większości podnoszone o parę groszy w jakimś tam stopniu, ale do budżetu gminy mają skala tych ilości tych podatku, tego podatku powoduje, że te, te, ten, Tam zwyżka do budżetu powinno więcej trafić, tak? Środków z tego tytułu i tutaj komisja jakby się przychyliła do tego, co pani wójt zaproponowała, że cztery i pół procent podwyżki jest akceptowalne i tutaj była co prawda dyskusja, żeby obniżyć o, o dwa trzy grosze, ale finalnie żeśmy zdecydowali, że jakby przychylamy się do propozycji pani wójt. I tutaj pod tym kątem też bym prosił, żeby pani wójt patrzyła, a nie, że radni tutaj no tak naprawdę dwóch punktów, który, gdzie chcemy pozostawić na dotychczasowym poziomie, dyskusję prowadzimy coś, co tak naprawdę prawdopodobnie, a być może wystąpi, ale prawdopodobnie w przyszłym roku nie wystąpi i, i nikogo to nie dotknie, tak przysłowiowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? E, kolejną osobą, która się zgłaszała, była pani radna Mirosława Piotrowska. Bardzo proszę.
Ja chciałam tylko dodać, że to, że nie ma tego terenu do rewitalizacji, ponieważ nie są wyodrębniane również tereny zdegradowane u nas, które podlegają degradacji. W zakładce na B I B-ie jest informacja, że Rada nie podjęła takiej uchwały, stąd nie ma tak, takich terenów.
Dobrze. Bardzo proszę. Kolejną osobą, która się zgłaszała, był pan radny Mirosław Marek.
Panią, panią wójt, mi się,
Przepra- przepraszam. E, mikrofon.
mi się wydaje, że komisja, jak rozmawiała na temat podatków, to byliśmy za tym, żebyśmy obniżyli, ale tu chodzi ogólnie też, żeby pani ułatwić rozmowę z mieszkańcami, z ludźmi, którzy prowadzą tą działalność gospodarczą.
Pani Milka.
Jeśli chodzi o kartę mieszkańca, jeśli pani powie, że obniżyła pani podatek, to ma pani kartę przetargową, że coś pani dała tym ludziom, a oni też, żeby coś pani dali, żeby pani łatwiej się rozmawiało. I mieszkańcy, mi się wydaje, w to uwierzą, że faktycznie jest pani bliżej mieszkańców i chce pani im obniżyć, ale po to, żeby oni też coś dali dla mieszkańców. I mi się wydaje, że to jest nasza taka trochę propozycja, żeby pani się łatwiej z nimi rozmawiała. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeśli mógłbym poprosić o mikrofon. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Zgłaszał się pan radny Marcin Buchna.